Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa bardzo serdecznie w poniedziałek dwudziestego dziewiątego grudnia. Czas na informacje z miasta i kraju. Zapraszam na Jawor Express. siedemnastoletni Filip Surowiak zrobił kolejny krok w stronę światowej elity wyścigów motocyklowych. Po znakomitym sezonie w British Talent Cup, w którym zajął drugie miejsce, awansował do juniorskich Mistrzostw Świata Moto trzy. W przyszłym sezonie ścigać się będzie w barwach Junior Talent Team. W rozmowie z portalem jaw kropka p l opowiada o najważniejszych momentach ubiegłego sezonu w walce o mistrzowski tytuł, o wyzwaniach w nowej serii wyścigowej oraz o swoich przygotowaniach.
dwa tysiące dwudziesty piąty to był bardzo dobry dla mnie sezon, najlepszy w mojej karierze. Um, moim zdaniem najważniejszy moment to był początek sezonu, gdzie wygrałem, jak się nie pomylę, chyba cztery wyścigi z rzędu i, i to był bardzo dobry start, no, no lepszego nie mogłem sobie wymarzyć, więc moim zdaniem to był właśnie taki najważniejszy moment.
Mm, czego nauczyłeś się jako zawodnik podczas tego właśnie ostatniego sezonu British Talent Cup?
No, ja miałem dużą lekcję właśnie mentalną, największą moim zdaniem, bo nauczyłem się, jak radzić z presją i jak duża faktycznie ta presja jest, jak, jak właśnie walczę o to mistrzostwo i jak to może na rezultaty um, się odbić właśnie.
Zająłeś drugie miejsce. Czy masz jakiś taki niedosyt, że jednak mogłeś, mogłeś wygrać?
No wiadomo, że jest jakiś niedosyt, ale to wszystko są lekcje na tym etapie i, i z tego sezonu dostałem to, co chciałem, czyli właśnie wejście do, do klasy Junior G P, do Moto trzy, um, co już jest światowy ranking jakby, um, z drużyną Dorny, więc ja to wziąłem jako lekcję i, i żeby nie popełnić tego samego błędu z, z presją i, i właśnie mentalnie się lepiej przygotować do, do następnych sezonów.
A jak pani, pani Marzeno, jak pani przeżywała ten sezon pełen emo- emocji, sukcesów, ale też faktycznie takiego ryzyka i stresu związanego z tym ściganiem?
Tak, stres jest ogromny. No, każdy wyścig to jest y, ogromne bicie serca. Troszeczkę staraliśmy się z mężem tak odsunąć, dlatego żeby Filip, y, Filipowi nie przeszkadzać, bo on doskonale wie, co ma robić. I y, on razem z teamem układali plan y, wyścigu i, i wszystkie ustawienia do motocykla. Y, stres ogromny, i, ale wymieszany też z, z, wiadomo, jak Filip wygrywał, z radością, z ekscytacją.
Czy jest pani na każdym treningu wyścigu?
Na treningu nie, ponieważ Filip już lata sam na treningi do Hiszpanii, ma tam odpowiednich trenerów, ale na wyścigu każdym.
Zbliża się już kolejny przed tobą. To jest kolejny ważny krok w twojej karierze. Jakie masz główne cele?
Tak, no dla mnie właściwie no jeden sezon się kończy i od razu w następny dzień na, zaczyna się drugi, więc praca się jakby nigdy z tym nie kończy. Um, taki sport, ale to właśnie kocham, więc już teraz zaczynają się właśnie przygotowania, już trenuję w Hiszpanii, e, znajdujemy em, jakby pieniądze, żeby trenować bardziej i bardziej. Em, no i następny sezon w sumie nie mam oczekiwań, em, ale chciałbym się po prostu jak najbardziej nauczyć motocykla, em, pracę właśnie z drużyną, bo to jest też nowa dla mnie drużyna. No i zrobić jak najlepiej mogę, właśnie pracować dużo nad tą, nad głową, nad mentalną stroną, bo moim zdaniem to jest, no po tym sezonie właśnie się nauczyłem, że to ma dużo więcej znaczy niż myślałem, dlatego na pewno dużo będę pracować z Anką Woźniak właśnie nad tym i, i będzie super sezon.
I chciałam cię zapytać w takim razie, jak sobie wyobrażasz ten, ten, ten kolejny sezon, czyli jakby jak będą te twoje przygotowania do niego wyglądać?
No więc wiadomo, już wspominałem od, od mentalnej strony, będę pracował z Anką Woźniak. Um, z fizycznej to dużo biegam, dużo na rowerze jeżdżę, to są też moje takie hobby, fajne właśnie też dla głowy, żeby się uspokoić, żeby sobie pojechać, ale to jest bardzo fizyczny sport. Um, dużo ludzi właśnie sobie też nie daje z tego sprawy, ale to tętno serca nieraz tam do dwustu mi, mi idzie, jak, jak w wyścigu, jeszcze adrenalina i wszystko. Um, no i wydaje mi się, że no, że w Hiszpanii będę dużo jeździł właśnie na motocyklu i trenował po, po tych torach, co będę się ścigał, bo teraz no, za rok właśnie będę się ścigał po Hiszpanii, we Włoszech też, we Francji, dlatego kilka jest tam nowych torów, które fajnie by było się nauczyć.
Przechodzimy do informacji z kraju. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzą w życie daleko idące zmiany w polskim systemie ubezpieczeń społecznych. Nowe przepisy mają między innymi umożliwić wykonywanie pracy u jednego pracodawcy przy jednoczesnym przebywaniu na zwolnieniu lekarskim u innego, o ile nie będzie to sprzeczne z celem zwolnienia. Dodatkowo od stycznia zaświadczenie o czasowej niezdolności do pracy będzie można uzyskać nie tylko od lekarza, ale i od pielęgniarki czy fizjoterapeuty. Zmiany prawne mają także istotnie wzmocnić mechanizmy nadzorcze Z U S.
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wprowadzone będą liczne zmiany w systemie ubezpieczeń społecznych. Obejmą one zarówno pracowników, skutki dla pracowników, pracodawców, jak i system ubezpieczeń społecznych w zakresie orzeczników oraz uprawnień prezesa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. O co chodzi? Otóż dotychczas przepisy, które są bardzo rozproszone, mają być skonsolidowane i doprecyzowane. Po pierwsze, jeżeli chodzi o pracowników, będą oni mogli otrzymać zaświadczenie o czasowej niezdolności do pracy, czyli tak zwane Z L A albo, albo zwolnienie lekarskie, nie tylko od lekarza. Stąd też dalej nie będę już używała sformułowania zwolnienie lekarskie, ponieważ takie zaświadczenie o czasowej nieobecności w pracy będzie można uzyskać także od pielęgniarki, a, a także od fizjoterapeuty. Oczywiście zakres takich zaświadczeń o czasowej niezdolności do pracy będzie zupełnie inny i podstawa ich wystawienia niż jak w przypadku, kiedy robi to lekarz, ponieważ lekarz nie ma ograniczonego zakresu, natomiast pielęgniarka będzie mogła wystawić takie zaświadczenie wyłącznie wówczas, kiedy osoba nie będzie zdolna do samodzielnego funkcjonowania, zaś fizjoterapeuta w przypadku prewencji ruchowej. Dzisiaj pracownik, kiedy otrzymuje zwolnienie, a jest zatrudniony u więcej niż jednego pracodawcy, to zwolnienie jest wystawione u każdego z pracodawców, a nawet jeżeli nie jest, bo pracownik wskaże numery N I P tych pracodawców, dla których chciałby, żeby zwolnienie było wystawione, to na pewno nie może świadczyć pracy nigdzie, jeżeli u żadnego z pracodawców, jeżeli nawet chociażby u jednego przebywa na takim zwolnieniu. Natomiast od początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pracownik będzie mógł podjąć pracę u jednego z pracodawców, nawet jeżeli u innego będzie przebywał na zwolnieniu lekarskim. W czasie zwolnienia lekarskiego będzie można wykonywać czynności drobne, ale te czynności drobne nie będą polegały na tym, że pracodawca będzie mógł niepokoić pracownika stale w czasie zwolnienia i zlecać mu do wykonania różne drobne czynności, no bo wtedy w takim przypadku powstanie wątpliwość, czy ten pracownik ma zapewnione warunki do należytego procesu zdrowienia, czy też nie.
Na zakończenie zapraszamy do świata przyrody z Piotrem Grzegorzkiem.
Pokażę Państwu osobliwie ukształtowane dęby szypułkowe Quercus robur z rodziny bukowatych Fagaceae. Spotkałem je w części lasu stanowiącego terytorium Imielina. Las otacza zapadlisko w Błędowie. Plan zdjęciowy znajduje się nieco na północ od ulicy Wrzosowa. Film powstał dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oto pierwszy z nich. Ma gruby pień pokryty zieloną warstwą glonów z sinymi przemalowaniami porostów. Jego rozgałęziona korona w ogólnym zarysie przypomina odwrócony stożek. Oto drugi z nich. Ma również silnie zgrubiały pień. Podstawa jego korony jest kostropata. W niej pojawiają się suche konary. Trzeci z tutejszych dębów ma cieńszy pień. Jest on tak samo zielony od glonów i siny od porostów. Jego koronę tworzą trzy bardzo grube konary. Można sobie zadać pytanie, dlaczego ta trójka wygląda w taki sposób. Zazwyczaj wiąże się to z przeżyciem trudnego dzieciństwa. Przykładem jest młode drzewo tego gatunku spotkane przy drodze do zapadliska. Na zakończenie wybierzemy się do Chrzanowa. Cofniemy się w czasie. Jest piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oto pełne ulistnienie naszego bohatera na skraju zarośli przy ulicy Zbożowej. Aby utrwalić sobie najważniejszą cechę taksonomiczną dębu szypułkowego, zwróćmy uwagę na to, że jego blaszka liściowa jest nieregularna, w zarysie eliptyczna lub jajowata, szersza przy wierzchołku. Ogonki naszego bohatera są krótkie, dochodzące do pięciu milimetrów długości. Nazwa gatunku odnosi się do owoców, ale o tym opowiem w innym filmie.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu i zapraszamy na jutrzejsze wydanie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.